Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole walizka serwisowa, albo jak kto woli walizka narzędziowa Parat Silver. Zapraszam. Moi drodzy, dzisiaj sam Dorota się nam rozłożyła, niestety noga w gipsie sześć tygodni jest uziemiona, w związku z tym chwilowo też jestem bez Emila, ale to nie oznacza, że zwalniam tempo. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj naprawdę bardzo ciekawy produkt. Jak się tak rozejrzeć tutaj po warsztacie, wy widzicie tylko tego część. Mam wszystkie praktycznie liczące się produkty wszystkich liczących się producentów, jeśli chodzi o rozwiązania skrzyniowe, walizkowe, zwłaszcza jeśli chodzi o systemowe. Jeżeli chodzi o rozwiązania niesystemowe, to dość rzadko do tego sięgam, ale ostatnio pojawiła się taka potrzeba. Musimy mieć jako sekcja y, po prostu zestaw y, narzędzi, które będą służyły do serwisowania zarówno sprzętu do nurkowania, y, do sprzętu do pracy w wodzie, jak i naszych dronów bezpośrednio na miejscu. Stąd padła decyzja o tym, że kupujemy jakąś walizkę, czyli oddzielamy po prostu ten sprzęt od sprzętu pakowanego w walizki systemowe ze względu na to, że zarówno drony, jak i całą inną pomiarówkę i wszystkie inne sprzęty nosimy po prostu w dedykowanych do tego hermetycznych walizkach, więc chcieliśmy mieć też dodatkową walizkę, e, która zabezpieczy również i te nasze sprzęty. Na targach w Warszawie zobaczyłem to rozwiązanie i stwierdziłem, że to jest ewidentnie coś dla nas. Parat Silver, moi drodzy, jest walizką, która przychodzi zapakowana w taki kartonik z uchwytem. Nie będziemy się bawić w jakiś wielki unboxing, po prostu odstawiamy. Walizka sama w sobie wygląda w ten sposób i chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się szczegółom, bo myślę, że warto. Moi drodzy, walizka w całości prezentuje się w ten sposób. Na jej zewnętrznej stronie, jak i na stronie spodniej są takie fajne wytłoczenia, które powodują, że nie jest ona taka płaska, po prostu bezbarwna, tylko te załamania światła też robią robotę. Teraz ważne pytanie, która to jest góra, czyli jak położyć walizkę w prawidłowy sposób. W górnej części mamy, jak widzicie, te charakterystyczne przetłoczenia. W górnej części mamy tą czerwoną kropkę z napisem Parat i to już jest dość charakterystyczne, ale tylko przy prawidłowym ułożeniu literki w napisie Parat, które są po prostu pomiędzy tutaj naszą rączką, układają się we właściwą stronę. No i tutaj mamy nity przytrzymujące wewnętrzną zawartość, które również są tylko po stronie góry.
Patrząc, moi drodzy, od góry, może w ten sposób zaczniemy, mamy rączkę. Ta rączka blokuje się w środkowej pozycji, jak jest obciążona, to nawet blokuje się bardziej, więc walizka się nie buja obciążona w trakcie, kiedy z nią chodzimy. E, natomiast nie zmienia to faktu, że dość łatwo jest ją złożyć, co jest naprawdę fajne. Wykonana jest z dwukomponentowego materiału, to w środku jest tworzywem sztucznym, na zewnątrz jest to taki, powiedzmy, gumoplastik, e, coś w tym stylu. Powoduje to, że ręce nawet spocone, brudne się nam po prostu po tym nie ślizgają. Miejsca jest na tyle dużo, że nawet spokojnie można e, osoby z dużymi dłońmi, osoby, e, które będą pracować w dużych, grubych rękawicach, nie będą miały problemu e, z jej używaniem. E, u góry znajduje się na tej naszej aluminiowej listwie, która okala walizkę z dwóch stron i spina te dwie strony ze sobą, znajduje się napis Parat. Mamy dwa zamki. W naszym wypadku mamy zamek typu standard, więc zamek działający i wyglądający w ten sposób, zamykany na kluczyk. Do kluczyka jeszcze za chwilę dojdziemy, natomiast chciałbym, żebyście wiedzieli o tym, że mamy tutaj możliwość zamocowania trzech rodzajów zamków, czyli takie jak mamy w tej chwili, zamek z kodem cyfrowym lub specjalny zamek T S A Lock. Zamek, który może służyć dla służb celnych, na przykład jeśli walizka lata po świecie. A jeśli ma latać po świecie, to to oznacza, że również standardem, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, jest to, że może ono spokojnie latać samolotem. Całość wykonana jest, moi drodzy, z X A B S-u. X A B S jest materiałem, e, który e, oprócz tego, że ma bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o zużywanie się, e, jeśli chodzi o jakby ochronę tego, co jest w środku, bo jest materiałem pracującym, ale jednocześnie naprawdę fajnie chroniącym to, co jest i nie pękającym, ma dodatkową bardzo fajną zaletę w postaci tego, że ta walizka nie będzie nam się ślizgać po prostu po powierzchni. Normalnie wystarczyłaby niewielka siła, żeby ją przesunąć. Tutaj, jak widzicie, im mocniej dociskamy, tym ona stawia większy opór. Nawet przy niewielkim dociśnięciu ona się nam nie będzie ześlizgiwać. Co jest ewidentną zaletą tego rozwiązania i użytego materiału i jest to naprawdę spoko. Na dole mamy trzy zawiasy, moi drodzy. Dwa z tych zawiasów, jak widzicie, są zawiasami metalowymi. Ja widzę, że nie domyłem do końca, ale trudno. Otwieramy nasze zamki i teraz kwestia pokrywy. Jeżeli chodzi o naszą pokrywę, moi drodzy, to pokrywa się nam blokuje, co też jest fajnym rozwiązaniem. Nie ma tu żadnych takich zawiasów pod tytułem coś takiego jak było w barkach za P R L-u, co bardzo często występuje w niektórych walizkach, że musimy to popchnąć, gdzieś tam dopchnąć, wykonać jakąś dodatkową pracę przy składaniu. To się otwiera z lekkim oporem, zaskakuje i samo od siebie się nam nie zamknie. Jeśli chcemy złożyć, musimy też włożyć w to odrobinę siły, żeby tę przeciwwagę, że tak powiem, naszego zawiasu przełamać. Jeżeli chodzi o wykonanie, mamy tutaj dwa aluminiowe zamknięte profile. Z jednej strony pełniące rolę takiej łódki, z drugiej strony, jak widzicie, jest to wykonane w ten sposób i jedno pasuje bezproblemowo do drugiego, dzięki czemu też żaden syf ani jakaś przypadkowa woda do środka się nam nie dostanie. Odrobina korekcji kadru, żebyście widzieli, jak to się prezentuje w całości. Oczywiście, jeżeli chodzi o wymiary, moi drodzy, naszego, naszej walizki, to wymiary zewnętrzne to czterysta osiemdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o walizkę na zewnątrz. Jeżeli chodzi o wewnątrz, mamy do dyspozycji czterysta sześćdziesiąt na trzysta dziesięć na sto osiemdziesiąt, więc jak widzicie, nie jest tutaj przesadnie grubo na tyle, żeby nosić więcej powietrza i więcej materiału niż to jest po prostu warte. Walizka waży trzy i siedem dziesiątych kilograma, więc nawet jak weźmiemy pustą do ręki, to od razu wiemy, że nie jest to zabawka. Maksymalne dopuszczalne obciążenie, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, to tutaj producent deklaruje, że jest to dwadzieścia kilogramów, tyle powinny wytrzymać te dwa aluminiowe profile, które tutaj widzicie. Jeżeli chodzi o, jakby o resztę wykonania, to w górnej części mamy, jak widzicie, taką płytę narzędziową. I ta płyta narzędziowa, moi drodzy, z tej strony, którą widzicie, ma piętnaście uchwytów na narzędzia. Uchwyty z materiału. W środku ten materiał jest pokryty takim tworzywem dość śliskim, sztucznym, który będzie ułatwiał wkładanie i wyciąganie, a jednocześnie czyszczenie, jeśli będą, znajdą się tam gdzieś brudne jakieś narzędzia. Natomiast krawędź wykończona jest taką taśmą wykańczającą i one schodzą, myślę, że to dobrze widać, od najwyższej do najniższej. Po tej stronie jest ich piętnaście. Tutaj mamy taki pasek, pasek, który umożliwia nam dostęp do przegródek, które są po tej części wewnętrznej, natomiast możemy go również odpiąć i skorzystać w ten sposób. Z tej strony mamy sześć większych przegródek wykonanych identycznie oraz jedną dużą na jakieś dokumenty, na jakieś tego typu płaskie rzeczy. Na klapie nie znajduje się, moi drodzy, nic więcej.
Jeżeli mamy takie narzędzia, do, które będzie dość łatwo wyciągnąć, mimo niewielkiej przestrzeni, będą one zajmować jakoś zbyt dużo miejsca, spokojnie możemy do nich sięgać, nie odpinając tego paska. W dolnej części znajduje się, moi drodzy, również druga taka tablica, tym razem jednostronna i tutaj mamy jedynie sześć kieszeni, czyli jest to jakby kopia tego, co widzieliście po stronie wewnętrznej. Jedno i drugie wykonane jest z materiału Cone Pearl, tak to się fachowo nazywa. Jak widzicie, mamy tutaj takie kuleczki i one oprócz tego, że jakby zapewniają tam powierzchnię antypoślizgową, że te narzędzia gdzieś tam nam nie będą latać, to materiał ten jest bardzo odporny na ścieranie, jest bardzo odporny na wszelkiego rodzaju chemię, na uszkodzenia mechaniczne. W związku z tym no to powinno wytrzymać relatywnie długo. Jeśli chodzi o naszą dolną część, to tak jak mówiłem, mamy tutaj jeszcze jedną naszą przegródkę, tym razem, tak jak mówiłem, już z sześcioma. Po stronie tej płaskiej również tutaj nie ma żadnego dodatkowego uchwytu. A dlaczego? Dlatego, że pod spodem mamy jeszcze powierzchnię do wykorzystania. Tak wyglądają przegródki, którymi możemy tą powierzchnię podzielić w oryginale. Mamy dwie, obie są wykonane z A B S-u i możemy je dzielić, myślę, że to widać po miejscach przełamania, w zależności od tego, jak jest nam wygodnie. Natomiast no, my podzieliliśmy to na cztery i na razie ten układ gdzieś się tam nam sprawdza. Ja ją co prawda opróżniłem, żeby ją móc wam lepiej pokazać, ale wygląda to w ten sposób. Mieliśmy trzy takie sekcje, czwartą taką główną przegrodę dzielimy tak jak nam wygodnie, tak jak potrzebujemy. Nie ma najmniejszego problemu, to się przestawia co kawałek. Jeżeli chodzi o tą głębokość, którą mamy tutaj dostępną, to jest to pięćdziesiąt osiem milimetrów, więc relatywnie sporo już można tam naładować. Tutaj również przyklejone są, tak jak były w oryginale, kluczyki do tych zamków. Tak jak mówię, na chwilę obecną nie są nam one niezbędne, więc postanowiliśmy, że zostawimy je po prostu w miejscu oryginalnym, żeby później łatwiej do nich trafić. Jeżeli chodzi o podnoszenie tej naszej pokrywy, to ona tak samo jak górna zabezpieczona jest paskiem z napą, natomiast tutaj jest nieco mniejszy luz i żeby nam się łatwiej podnosiło, tutaj mamy, e, moi drodzy, taki paseczek, e, taką szlufkę, która ma nam to podnoszenie znacząco ułatwić. Generalnie rozwiązanie naprawdę bardzo fajne, wykonane bardzo fajnie. Po miesiącu użytkowania nie zauważyłem, bo ona już jest, no może nawet ponad miesiąc z nami, nie zauważyłem jakichś mankamentów, do których można by się było przyczepić.
Ona pełniła rolę skrzynki elektrycznej, bo taka była potrzeba przez ten czas. W tej chwili będziemy ją przeorganizowywać i będziemy tutaj już umieszczać wszystkie narzędzia i wszystkie rozwiązania, które nam będą potrzebne po prostu do serwisu w terenie. Tak jak mówię, jeśli chodzi o składanie, no to tutaj musi nastąpić to przełamanie. Ona się w tej końcowej fazie dociąga, naciskamy, łapiemy i ruszamy w teren. Moi drodzy, i ostatecznie podsumowując temat. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o markę Parat, to tutaj wszystkie elementy walizki podlegają serwisowi. Jeśli chodzi o zawiasy, jeżeli chodzi o rączkę, jeżeli chodzi o zamki, kluczyki do tych zamków, w przypadku walizek z kółkami również kółka, to to wszystko podlega serwisowi i bezpłatnej wymianie. Możecie walizkę wysłać do Profitechnika. Ja akurat swoją zakupiłem w Profitechniku i wiem, że Profitechnik ma taki serwis właśnie tych walizek. Możecie ją tam wysłać, oni ją Wam e, naprawią i wyślą z powrotem. Naprawią czy tam wyserwisują, e, w zależności od tego, jaka będzie potrzeba. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość wewnętrzną, czyli wszystkie te przekładki, e, wszystkie te tablice narzędziowe, to wszystko, co w tej walizce się znajduje, również podlega wymianie, ale podlega również dołożeniu. Możecie sobie w Profitechniku te tablice właśnie powymieniać, dokupić takie, jakbyście chcieli, dołożyć ewentualnie, jeśli cokolwiek potrzebujecie i uszyć tą walizkę pod wymiar jakby dla siebie, tak? Tak jak garnitur u krawca, możecie ją w stu procentach dostosować do swoich potrzeb i to wszystko tak naprawdę w tym jednym miejscu, dlatego też należy zwracać e, uwagę na takie rzeczy przy zakupie, bo to daje Wam ogrom możliwości. Moi drodzy, jedna bardzo ważna uwaga ode mnie, jeżeli chodzi o Parat Silver, możecie się spotkać z różnymi opisami w sieci, możecie się spotkać również z różnymi e, zdjęciami wnętrz i one bywa, że różnią się po prostu układem tych wewnętrznych kieszonek, które widzicie. Dawniej jeszcze była wersja, która miała w klapie dwie takie tablice narzędziowe i było to nieco inaczej skonstruowane, więc zwróćcie uwagę na to przy zakupie. Ponieważ no, to Parat Silver jest opisem po prostu całej serii. Rozwiązanie naprawdę fajne, dające dużo satysfakcji, świetnie wykonane, z dbałością o każdy detal. Nie jest to walizka, którą kupicie po to, żeby w niej tam, wiecie, przytrzymać trzy narzędzia na ukrzyż i żeby ona sobie gdzieś tam stała na półeczce. Tylko jest to rozwiązanie, które służy po prostu do pracy i do hetania w terenie.
My jesteśmy na tak, e, tak jak mówię, mówię za Emila, mimo że żeśmy razem to testowali przez ostatni miesiąc, tak jak mówię, przy elektryce sprawdzało się nam świetnie. W tej chwili zmienia to nieco swoje zastosowanie i w nowym sezonie już będzie jeździć z nami jako typowa walizka serwisowa. Jest to pojedynczy produkt, profesjonalny, bardzo fajny, robiący wrażenie rzeczywiście, e, wyglądający mega profesjonalnie i spełniający wszystkie funkcje, które tak naprawdę e, i wszystkie założenia, które stawiamy przed walizką narzędziową. I nie rozgadując się więcej, myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Czekam oczywiście na Wasze opinie. Zastanawiam się, kto z Was zna markę Parat, bo z tego, co widziałem w sieci, a specjalnie sprawdziłem, po polsku, e, poza e, filmami jakimiś takimi typowo handlowymi, nie było żadnego materiału na temat tej walizki, a szkoda. Dlatego też postanowiłem ją Wam pokazać, chociaż wcale nie było tego w planie. Miałem Wam już pokazać, jak wygląda gotowy, skompletowany w niej zestaw. Czekam na Waszą opinię, zapraszam Was standardowo na filmy, które staram się, żeby były co poniedziałek i piątek. A ja na dzisiaj kończę, pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, cześć!